Człowiek pyta. Cześć Elu.
Cześć człowieku, witam cię serdecznie. Miło cię widzieć znowu, miło cię słyszeć.
Mi również. Mam dzisiaj do Ciebie pytanie.
Słucham cię.
Chciałabym Cię zapytać, czym jest intuicja i dlaczego warto jej słuchać?
Intuicja, mój drogi człowieku, jest wielkim darem, który otrzymaliśmy. Otrzymaliśmy ten dar, gdy schodziliśmy, gdy się urodziliśmy, gdy przyszliśmy na ten świat. To jest nasz wewnętrzny przewodnik, nasz nauczyciel, nasz doradca. Czasami jest cichy, nie słyszymy go zupełnie. Jednak istnieją sposoby, by usłyszeć głos naszego doradcy, naszej intuicji wyraźniej, również w odpowiednim momencie, wtedy, gdy potrzebujemy tego doradczego głosu. Istnieją sposoby. Warto się ich nauczyć, warto też wiedzieć, uwierzyć i mieć świadomość tego, że istnieje coś takiego jak intuicja, że naprawdę to istnieje, że to jest w każdym z nas. Każdy człowiek posiada intuicję, swój piękny, wyrazisty głos doradczy. Człowieku mój, czy wiesz, że tak jest?
Tak, wiem, że tak jest i wiem, że nie tylko artyści posługują się intuicją.
A czy ty, człowieku, również czasami korzystasz ze swojej intuicji? Jak to wygląda u ciebie?
Odkąd uwierzyłam, że coś takiego jest, staram się jej słuchać. Chociaż to nie zawsze jest łatwe, bo ten głos jest czasem bardzo cichutki. Ale jak mam dobre połączenie ze sobą, ze swoim sercem, to wtedy moja intuicja mnie nigdy nie zawodzi.
Masz rację, człowieku. Serce to jest ten pierwszy klucz, który mamy. Sercem otwieramy każde swoje umiejętności, każde możliwości. Poprzez serce dostajemy się do swojej intuicji. Serce Ramię w ramię z intuicją to jest ten zespół, którego potrzebujemy na co dzień. I nie obawiajmy się używać intuicji, słuchać jej. Nie obawiajmy się tego, że nasze serce czuje. Razem to jest przepiękny zespół, bardzo mocny, który ułatwia nam wędrówkę poprzez życie, ale też otwiera nas na wiele aspektów, otwiera przed nami olbrzymie obszary świata, światów, do których bez intuicji i bez otwartego serca nie mielibyśmy dostępu.
To prawda, ale zauważyłam też, że żeby ten głos był wyrazisty i taki niezachwiany, to nie można dopuszczać intelektu. Że czasem właśnie, czasem, nie, raczej bardzo często intelekt zagłusza głos intuicji.
To znaczy, oczywiście masz rację. Intuicja jest tym pierwszym, którego powinniśmy się słuchać. Intelekt jest również ważny w poszczególnych sytuacjach. Czasami korzystamy z intelektu, ale zawsze powinniśmy korzystać z intuicji. Intuicja jest tym pierwszym, którego powinniśmy się słuchać. Czasem, gdy nasz intelekt jest silny ponad miarę i próbuje zawłaszczyć, zawładnąć naszym życiem, nie dopuszcza intuicji do głosu. My dla łatwości, z lenistwa lub z innych przyczyn pozwalamy, by intelekt, by umysł rządził naszym światem. Czasami nie mamy mocy, by się przeciwstawić intelektowi. Czasami nie chce nam się, czasami jest nam wygodniej. Wygodniej jest nam wtedy, gdy intelekt rządzi, ponieważ wszystko jest jasno poustawiane. Tak jak w matematyce. 1 plus 1 wiadomo ile jest, intelekt wszystko policzy, wszystko zmierzy i wszystko nam powie. Ale ta prawdziwa wartość, ten prawdziwy świat, który jest wokół nas, jest dostępny dla nas tylko przy pomocy intuicji. Intelekt pokaże nam to, co jest z wierzchu, tak jak ubranie na człowieku, ale nie pokaże tego, co jest wewnątrz. Nie pokaże uczuć, odczuć, wrażliwości.
Te obszary świata może pokazać nam tylko intuicja. Warto się nauczyć korzystać z niej, warto się nauczyć, jak słuchać, jak usłyszeć swoją intuicję. Ona jest wewnątrz, ona tylko czeka na to, by ktoś ją usłyszał. Cichutko mówi do nas, czasami bardzo, bardzo cicho, ale mówi nieustannie. Wystarczy zatrzymać się poprzez serce, poprzez dotknięcie własną dłonią obszaru serca, zatrzymać się, połączyć z sercem i usłyszeć głos intuicji. Intuicja powie wszystko, ona wie wszystko. Intuicja bierze informacje z obszaru. Niektórzy nazywają to księgi Akaszy. Niektórzy nazywają to polem fenomenologicznym. Niektórzy nazywają te obszary w różny sposób, w różnych kulturach, w różnych tradycjach. Wszędzie ten świat istnieje. Jest nazywany różnie, ale to jest zawsze ten sam świat. I do tego świata ma dostęp właśnie intuicja. Do tego, co było, do tego, co jest, do tego, co będzie, do tego, co jest ukryte, do tego, co jest zakryte. Intuicja. Intuicja dotrze wszędzie.
Zainspirowałaś mnie. Także udaję się do swojego królestwa i tam będę wsłuchiwała się w głos swojej intuicji.
Tak, dotknij dłonią swojego serca, zatrzymaj się i nasłuchuj.